Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej spektaklowi Amadeusz, który już 13 i 14 listopada zagości na scenie operowej Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Na dzisiejszej konferencji miło mi powitać naszych gości, panią Annę Wieczur, reżysera spektaklu, pana Jacka Laszczkowskiego, dyrygenta, kierownika muzycznego oraz odtwórcę postaci drugiego Mozarta. Oraz witam bardzo serdecznie gospodarza miejsca, pana Michała Chorosińskiego, dyrektora Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Równie serdecznie witam przedstawicieli mediów, którzy dzisiaj nas zaszczycili swoją obecnością. Witam naszych partnerów oraz wszystkich Państwa, którzy są obecni na konferencji. Kilka słów wprowadzenia na temat spektaklu. Amadeusz Petera Shaffera to jedno z najgłośniejszych dzieł teatralnych XX wieku. Dramat o zazdrości, geniuszu i cenie, jaką artysta płaci za nieśmiertelność. To opowieść o dwóch kompozytorach. Jeden z nich to Antonio Salieri, człowiek systemu, kapłan sztuki. Drugi to Wolfgang Amadeusz Mozart, geniusz, wolny duch, który nie zna kompromisów. W reżyserii Anny Wieczur w centrum znalazł się nie tylko słynny konflikt, ale także głębsze pytanie, czy artysta może być naprawdę wolny w świecie pełnym zasad, hierarchii i oczekiwań? W spektaklu zobaczymy Dariusza Bereskiego jako Saleriego, Wiktora Piechowskiego jako Mozarta, a także znakomity zespół aktorów, chór i orkiestrę pod kierownictwem Jacka Laczkowskiego. Na uwagę zasługuje jeszcze jeden bardzo ważny zabieg reżyserski, rozdwojenie postaci Mozarta, którego drugie oblicze artysty zagra właśnie pan dyrygent Jacek Laszczkowski. Sztuka po wystawieniu w Warszawie, w Teatrze Dramatycznym oraz w Łodzi, w Teatrze Jaracza otrzymała doskonałe recenzje krytyków. Teraz przyszedł czas na Lublin. Organizatorem przedsięwzięcia jest Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Współproducentem spektaklu jest Fundacja Promozart. Patronat medialny objęły RMF Classic, Telewizja Polska Lublin, Polskie Radio Lublin, Dziennik Wschodni. Prezentacja spektaklu Amadeusza na sali operowej CSK powstała z inicjatywy pana dyrektora Michała Chorosińskiego, któremu przekazuję głos.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za przybycie tutaj. Zanim oddam głos naszym wspaniałym gościom, czyli reżyserce Annie Wieczur i dyrygentowi i kierownikowi muzycznemu Jackowi Laszczkowskiemu, parę słów wprowadzenia. Drodzy Państwo, dlaczego Amadeusz tutaj w Lublinie? Wiemy, że były 3 spektakle w Teatrze Dramatycznym w Warszawie, zagraliśmy 8 spektakli w Teatrze Jaracza w Łodzi, był również spektakl na festiwalu Arcydzieł w Rzeszowie, nagrodzony zresztą przez publiczność.
Otóż dlatego warto przenieść go do Lublina, ponieważ jest to absolutnie unikatowe dzieło. Unikatowe na wielu płaszczyznach, ale przede wszystkim ten tekst Petera Shaffera łączy trzy sztuki. Przede wszystkim teatr dramatyczny, orkiestrę filharmoniczną i operę. Te wszystkie trzy formy, wielkie formy znajdują się w jednym momencie na scenie. Stąd takie duże problemy z wystawieniem. Ten tekst, jeżeli jest wystawiany, to najczęściej bardzo okrojony. Muzyka leci z offu, chór jest z offu. Najczęściej skupiają się reżyserzy tylko na aspekcie dramaturgicznym, dramatycznym, czyli na scenach aktorskich. Natomiast my tutaj przedstawiamy Państwu ten spektakl w pełnym sztafażu. Ja widziałem wielokrotnie ten spektakl, właściwie prawie każdą odsłonę w Teatrze Jaracza i przyznam, że jeżeli dzisiaj jeszcze istnieje takie zjawisko, które Grecy nazywali katarzis, to na pewno dotyczy on tego spektaklu. Taki stan można przeżyć. Żeby zrealizować ten spektakl, on wymaga absolutnie najwybitniejszych artystów. Nie tylko aktorów, ale też wybitnych muzyków, wybitnych śpiewaków. Ale tutaj już na temat tych szczegółów to pozwolę sobie przekazać głos Ani i Jackowi. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Tak, dyrektor rozpoczął bardzo, bardzo pięknie, myślę bardzo adekwatnie o tym, dlaczego Amadeusz i dlaczego taka forma, ja się może z tego wytłumaczę. Ponieważ jako reżyser, kiedy czytam dramat, to czytam go w taki sposób, żeby jak najpełniej, jak najpiękniej móc przetworzyć to i opowiedzieć Państwu już na scenie z aktorami, z realizatorami, wszystkimi. I ponieważ ja jestem także wykształconym muzykiem, dotykając opowieści o muzyce, nie mogłam zignorować tego faktu i nie mogłam ograniczyć się tylko i wyłącznie do nagrań, czy właściwie opowieści o człowieku. Skoro bohaterem geniusza, bohaterem tej opowieści jest muzyka, to muzyka najpełniej i najlepiej doświadczona jest poprzez słuchanie jej na żywo, zwłaszcza jeśli ta muzyka dotyczy epoki, w której nie było nagrań, tylko była przestrzeń, był widz i była orkiestra. Nie będę się rozwodzić nad tym, że prawda, fizycznie jakby odbieramy w falach tę muzykę i ona działa bardzo bezpośrednio na nasze ciała, na nasz organizm, co jest fundamentalne do odbioru sztuki. I to właśnie było podstawą do tego, że ta inscenizacja jest w tak ogromnej formie, takiej dużej skali i za każdym razem, przy każdych wystawieniach, czy to w Warszawie, czy w Łodzi, Za każdym razem, kiedy wystawialiśmy ten spektakl, publiczność odpowiadała mnie jako reżyserowi tak, odpowiadała aktorom tak, odpowiadała wszystkim realizatorom tak, to jest wspaniałe. W jaki sposób odpowiadała? Owacjami na stojąco kilkuminutowymi. Tak dawali nam znać, że to dotarło i tego doświadczyli, na czym nam zależało właśnie, na poruszeniu i na katarzis. Mam nadzieję, że i tym razem tak będzie.
Dzień dobry Państwu. Ja jestem dyrygentem tego spektaklu. Również wcielam się w postać Mozarta, aczkolwiek tylko tyłem, bo widać moje plecy i wygląda to tak, jakby sam Mozart dyrygował. Dyryguję orkiestrą, którą dla potrzeb spektaklu razem z koncertmistrzem doświadczonym, wybitnym skrzypkiem Michałem Lisiewiczem złożyliśmy po bardzo wymagających przesłuchaniach dwuetapowych. Zgłosiło się do tego projektu ponad 200 osób, 200 młodych, wybitnych muzyków, którzy często są laureatami wielkich międzynarodowych konkursów. Co roku bardzo duża ilość muzyków orkiestrowych kończy studia, a mają poważny problem ze znalezieniem pracy, ponieważ wszystkie orkiestry w Polsce no nie mają wolnych miejsc, więc tutaj udało się stworzyć nowy, cudowny organizm. Do drugiego etapu przeszło ponad 100 osób, potem każdą z nich przesłuchiwaliśmy i było dla nas to ogromnym wyzwaniem wybrać spośród tych wspaniałych muzyków tych, którzy zakwalifikują się do orkiestry. Chciało nam się naprawdę płakać, bo na przykład 12 wiolonczelistów było wybitnych, wybitnych naprawdę, a mogliśmy wybrać tylko trzech. To samo było ze skrzypcami i z innymi instrumentami. Mamy naprawdę wspaniałą, utalentowaną młodzież i mam nadzieję, że Państwo usłyszą, jaki potencjał drzemie w narodzie, słuchając tej orkiestry.
Ja dodam może, że dlaczego kolejna scena, myślę w kontekście jakby takiej przestrzeni twórczej i co tutaj nowego na scenie w Lublinie może się zadziać. Otóż muszę Państwu się przyznać, że kiedyś przed Amadeuszem myślałam o realizacji tej samej inscenizacji na różnych scenach dosyć sceptycznie i wydawało mi się, że to jest niepotrzebne albo że to ogranicza w jakiś sposób pole manewru czy przestrzeń twórczą dla aktorów, którzy dołączają do takiego składu nowego. I I dzisiaj mogę powiedzieć, że pomyliłam się, dlatego że odkrywanie kolejnej osoby, czy to jest osoba w składzie chociażby orkiestry, czy osoba, która gra na scenie postać, czyli aktor, aktorka, to jest to doświadczenie odkrywania zupełnie nowej opowieści w ramach tego samego założenia. I to jest dla mnie o tyle odkrywcze, o tyle też fascynujące, że nie ma możliwości, żeby powtórzyć ten sam utwór, mimo że jakby jest ta sama forma, jeśli dołącza jakakolwiek nowa osoba, jakikolwiek nowy twórca. I to jest bardzo dla mnie zaskakujące i w realizacji na scenie CSK będziecie Państwo mieli też okazję zobaczyć skład wykonawców zarówno z Teatru Dramatycznego, Teatru Jaracza w Łodzi, jak i aktorów i realizatorów z Lublina.
Ja tylko jeszcze może, jeżeli pozwolisz, Iwono, dodam, że ten spektakl wymaga naprawdę, zwłaszcza jeżeli chodzi o realizację muzyczną, bo o tym z Jackiem też rozmawialiśmy, że dzisiaj rzadko wykonuje się Mozarta, ponieważ Mozart wymaga tak naprawdę absolutnie wybitnych artystów i śpiewaków, i tym razem Chopin wszedł nam, i śpiewaków, i orkiestry filharmonicznej. I stąd dopowiem właśnie stąd ten casting, nazwijmy to casting, przesłuchanie artystów wybierałeś spośród rzeczywiście wybitnych młodych ludzi z całej Polski, tak żeby móc zrealizować. Ja jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, nie wiem, Państwo na pewno znacie ten oscarowy film Miloša Formana Amadeusz, to jest dokładnie ten sam scenariusz, który będziemy mogli oglądać tutaj właśnie. To jest to samo dzieło. Oczywiście Shaffer zaadaptował ten scenariusz teatralny wtedy na potrzeby filmu, ale właściwie on się niewiele różni w kwestii takiej dramaturgicznej, chyba prawie w ogóle, z tego co pamiętam. Więc to jest to samo dzieło. Tu rozmawiając przed początkiem tej naszej konferencji z jednym z panów dziennikarzy, on uświadomił mi nawet, że w tej chwili wraca znowu do kin Amadeusz. Jest to, nie, ja o tym nie wiedziałem, jest to czysty zbieg okoliczności, ale może właśnie nie ma zbiegów okoliczności, więc
Nie ma. <laughs> Jeśli mogę przejąć. A mianowicie to jest dowód na coś. Znaczy, jeżeli jest utwór, który pojawia się naprawdę w setkach, można już dzisiaj powiedzieć, inscenizacji od 1981 roku, kiedy to w Londynie Peter Shaffer wystawili po raz pierwszy ten dramat, Ten dramat miał setki, jak powiedziałam, inscenizacji swoich, oczywiście ekranizacje. I myślę, że ten moment, kiedy tak bardzo po wielu latach ta opowieść wraca, mieści się w tym, że jest to szalenie aktualny temat. Gdyby ktoś mnie zapytał dzisiaj, o czym jest ten spektakl, który zrealizowaliśmy i który będziemy tu wystawiać dzisiaj, w Lublinie <laughs> tego dnia, to powiedziałabym, a za każdym razem odpowiadając na to pytanie, odpowiadam trochę inaczej w zależności od tego właśnie, jaki jest skład wykonawczy, w jakim momencie ja też jako twórca jestem. I dzisiaj powiedziałabym, że to jest spektakl oczywiście o absolutnym geniuszu, ale także o sile destrukcyjnej miernot, które z zawiści chcą ten geniusz zniszczyć i o nim zapomnieć.
Ja jeszcze pozwolę sobie pytanie takie dołożyć, bo mnie bardzo interesuje. Skąd wziął się pomysł rozdwojenia postaci Mozarta i właśnie w takim wykonaniu przez pana dyrygenta?
To chyba pytanie do pani reżyser. Ona ma pomysły, jak to ma wyglądać.
Tak, rzeczywiście, jeżeli, tak jak pisał też Peter Shaffer, można przeczytać jakby taki wstęp, czy właściwie opis tego, w jaki sposób ten dramat powstawał, jakie były jego realizacje, w których on sam osobiście uczestniczył. I on powiedział coś takiego między innymi, że zabranie się za temat, którego bohaterem jest geniusz, jest bardzo, bardzo ryzykowne, ale kiedy się to uda, to sukces jest nieprawdopodobny. Ja zaczęłam się nad tym zastanawiać i to oczywiście dla mnie jest w jakiś sposób to, co powiem, oczywiste, a mianowicie chodzi o założenie, że zapraszam do współpracy ludzi, o których wiem, że ich potencjał, talent, wrażliwość uczynią tę opowieść, którą chciałabym z nimi stworzyć, najpiękniejszą, jaka tylko jest możliwa, najmądrzejszą, jaka tylko jest możliwa, albo najbardziej dowcipną, jaka tylko jest możliwa. I w związku z tym, kiedy mamy postać Mozarta, to aktor, w tym przypadku Wiktor Piechowski, odgrywa najwspanialej Mozarta jako człowieka. Natomiast potrzebowaliśmy Mozarta, który będzie tym kompozytorem, człowiekiem muzyki, który będzie wiedział, jak ze swoim temperamentem, talentem poprowadzić orkiestrę, bo nie bez znaczenia, jak Państwo doskonale wiecie, jest to, jaki dyrygent staje przed orkiestrą. W zależności od tego, kto stanie przed orkiestrą, taką Państwo muzykę usłyszycie. A ponieważ mnie zależy na najbardziej możliwej, najpiękniejszej muzyce i na tym, aby ten geniusz Mozarta mógł się wyrazić w tej opowieści naszej, to zaprosiłam i też zaproponowałam Jackowi Laszczkowskiemu, żeby odegrał tę postać właśnie w tej przestrzeni muzyki.
Dziękuję bardzo. W takim razie przekazuję Państwu teraz czas na zadawanie pytań. Proszę bardzo.
Momencik, podam mikrofon.
Słychać, słychać.
To ilu osobowa orkiestra w końcu wystąpi?
Orkiestra, skład orkiestry to jest 38 muzyków. Oprócz tego jest zespół solistów, śpiewaków, 16 śpiewaków, którzy wykonują partie solowe, ponieważ jest wiele fragmentów operowych w tym dziele, które wymagają no, zaawansowanych, dobrych, dobrze śpiewających śpiewaków. I co jest ciekawe, Państwo zauważą, że ten 16-osobowy chór wybitnych śpiewaków operowych brzmi, jakby było ich 100 osób na scenie. I to jest bardzo interesujące zjawisko, które zostaje zauważone przez znawców i nie tylko przez znawców. Proszę pytać.
Ja jeszcze zapytam o taką rzecz. Spektakl zachwyca rozmachem, orkiestra, chór, bogata scenografia. Jak wyglądały przygotowania do tej adaptacji tutaj na scenie operowej CSK?
To oczywiście jakby ta inscenizacja i pomysł inscenizacyjny jest już znany. To, tak jak powiedziałam, jest skład wykonawców, który jest już doświadczony w tym spektaklu. Dołączą do nas, jak powiedziałam, dołączyły osoby, które są stąd. Pozwólcie Państwo, że wspomnę o autorce zdjęcia do plakatu, która jest lublinianką, więc tak, to jest pani Weronika Łucjan-Grabowska. Ona jest autorką zdjęcia do plakatu, lublinianka. Ale wracając do pani pytania, to no za każdym razem to jest za każdym razem premiera, czyli za każdym razem ten rodzaj jakby koncentracji i takiego bardzo solidnego przygotowania jest no, obowiązkowy i każdy, kto bierze w tym udział, właśnie ze względu, tak jak pani powiedziała, na tą dużą skalę, musi być perfekcyjnie przygotowany. I to jest też wspaniałe doświadczenie takie twórczo-producenckie, a mianowicie jeżeli rzeczywiście każdy wie, co robi, każdy robi to jak najlepiej potrafi, przy tak skomplikowanej organizacyjnie strukturze, to się wtedy ma szansę udać. I do tej pory zazwyczaj się udawało.
A ja zachęcam Państwa jeszcze, dziennikarzy, do zadawania pytań. To jest teraz też świetna okazja, żebyśmy...
Siedzimy już od rana do wieczora, ja na przykład ze swojej strony, żeby skoordynować skład orkiestry, bo okazuje się, że ci wybitni młodzi muzycy w międzyczasie dostali poważne posady, grają w poważnych orkiestrach i nie zawsze mogą być zwolnieni, więc ten grafik, na którą próbę kto może być, kto nie może być, potem decyzja Czy muszę szukać nowego muzyka, czy pozwolić sobie na to, żeby jednego czy dwóch nie było na jednej czy na drugiej próbie. Jest to bardzo skomplikowany, logistyczny proces i zajmuje od rana, jak tylko budzę się o 9:00, pierwsze maile przychodzą z dostępnością. To tak wczoraj o 23:00, prawie o 24:00 zakończyłem pracę nad tym i tak będzie do premiery. Wiem, że to będzie bardzo skomplikowane. Śpiewaków mam już skompletowanych w orkiestrze. Jeszcze małe braki, ale małe. Będziemy starali się zaangażować muzyków z Lublina. Mamy jedną wybitną skrzypaczkę, która pomoże nam w zorganizowaniu przesłuchań dodatkowych opartych o muzyków z Lublina.
Ja dodam może taką bardzo, bardzo prostą informację i skieruję ją do widzów, do wszystkich tych, którzy nie widzieli Amadeusza albo widzieli, bo wiemy, że tacy widzowie są i przyjadą, już <laughs> rezerwują miejsca na spektakl tutaj w Lublinie z różnych stron Polski i nie tylko. Powiem tak, jeżeli Państwo naprawdę chcecie doświadczyć czegoś wyjątkowego i poczuć, że sztuka może być i świętem, ale też codziennością, zachęcam do tego, aby tak tę okazję potraktować. Zachęcam do tego, żeby może ubrać się w sposób wyjątkowy, tak jak to kiedyś bywało, chodziło się do opery, bo przecież mówimy o tym, że w tym spektaklu jest też opera. Może Państwo chcecie ubrać, <laughs> nie wiem, fraki czy smokingi, panie suknie wieczorowe, a jeżeli ktoś chce po prostu przyjść na opowieść o człowieku, tak jak to jest w teatrach, też dress code jest szeroki, dostępny, ale zachęcam wszystkich Państwa do tego, żebyście wykorzystali ten moment spędzenia czasu z wyjątkową opowieścią, która daje szansę do tego, żeby poczuć się pięknie i mądrze. Zachęcam do tego.
Ja jeszcze a propos tej zachęty i wyjątkowości tego spektaklu chciałbym powiedzieć, nie tylko dlatego, że biorę w tym udział, jestem w tym naprawdę, staram się być obiektywny. Jako śpiewak operowy w 2003 roku byłem wybrany jako śpiewak roku w skali świata, przyznawany tytuł przez krytyków operowych z całego świata, ze spektakli z całego świata, jako pierwszy Polak w historii. I występując na tych wielkich światowych scenach, uczestniczyłem w spektaklach, które również były, jeden był zwycięzcą tego rankingu prowadzonego przez czasopismo Opernwelt, a w kolejnych latach byłem, te spektakle, w których brałem udział, byłem nominowany. Więc mówimy o największych, najwspanialszych, najpiękniejszych spektaklach operowych świata, w największych teatrach. I z czystym sercem i sumieniem stwierdzam, że nasz Amadeusz jest najpiękniejszym spektaklem z wszystkich, w których w życiu brałem udział. Więc naprawdę zapraszam Państwa na ten spektakl. To nie będą wyrzucone <laughs> pieniądze.
Tak, ja może przypomnę, 13-14 listopada są pokazy. Kolejne pokazy trzeba będzie zaczekać ładnych kilka miesięcy dopiero w przyszłym roku, więc zachęcam wszystkich, proszę Państwa, namawiajcie. Naprawdę dajemy rękę albo nawet coś więcej, rękę, nogę, głowę, że warto ten spektakl zobaczyć. Nikt, to znaczy ja nie znam nikogo, kto będąc na tym spektaklu żałował, że na nim był.
No cóż, jeśli Państwo nie mają więcej pytań, bardzo serdecznie dziękujemy.
Może mają Państwo jeszcze pytania?
No już widzę, że jest bogata opowieść ze strony Państwa. Tutaj nastąpiła dużo informacji. W takim razie już w listopadzie w Centrum Spotkania Kultur w Lublinie spektakl, którego nie można przegapić. Bądźcie z nami. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.